Witajcie w nowej serii naszych filmików w kanale ExpierceTV. Na zdrówko. Witajcie w nowej serii ExpierceTV. W dzisiejszym odcinku będziemy się bawili z przekłuciem pępka. Bardzo dużo pytań o to było. Wyjaśnię Wam, dlaczego akurat taką porą zimową, a nie w okresie cieplejszym. I do udziału w tym filmie zaprosiłem dziewczyny
Ula.
Ania? Angelika.
i zapraszam do oglądania filmu. Cała ta strona od daty do tych kwadracików to jest zgoda na wykonanie przekłucia, więc jest obowiązkowe. Tu mamy to nieszczęsne RODO, więc też nie przeskoczymy. Z racji tego, że pępek jest to przekłucie, które no długo się goi, niestety. Teoretycznie 6-9 miesięcy, praktycznie różnie to bywa. Najkrótszy taki ekstremalnie możliwy czas wygojenia to są 4 miesiące. Dlatego ja uważam, że koniec lutego to już jest ostatni gwizdek przed wakacjami, żeby zrobić sobie to przekłucie, bo masz marzec, kwiecień, maj, czerwiec. Więc jest jakaś tam szansa. I w związku z tym, że to się dosyć długo goi, proponuję Ci zamiast Octeniseptu kupić sobie od razu wodę morską. Tu masz 4 przykładowe wymienione. Gdyby jakimś magicznym trafem żadnej w aptece nie było, to każda woda morska do nosa dla dzieci, aby nie była na zatoki, będzie wypasik. Dzisiaj nie trzeba robić z tym nic, od jutra czyścisz 2, góra 3 razy dziennie, tak jak pokażę Ci już po wszystkim. Bo łatwiej to zapamiętać, jak się widzi, niż z tłumaczenia. Na stronie czwartej masz informację, gdyby się pojawiła jakaś tam opuchlizna, co robić. Proporcje na układy z sody są tutaj napisane, kora ma to na opakowaniu. Tu jest ważne info, że korę maksymalnie można do 7 dni używać. No tam zaczyna mieć później niekorzystny wpływ na nasz organizm. Nie musi być identyczna, ale popytaj sobie apteki albo sklepy zielarskie, taką w torebkach do parzenia jak herbata, bo jest jeszcze sypka, ale to się tam bujać w odcedzanie nie ma potrzeby.
Bardzo bolesne będzie?
No widzisz, to jest takie pytanie dosyć niewdzięczne. Najlepiej go nie zadawać.
Wiem, ale jestem ciekawa, jaka będzie odpowiedź akurat twoja.
Czy to jest tak? Na pewno coś poczujesz, a jak bardzo, to no, twój organizm już ci da znać. Niestety to jest ta kwestia bardzo indywidualna. Każdy to czuje po swojemu. Każdy ma swój własny próg bólu, wytrzymałości, ale z drugiej strony no, na logikę robię ci dziurę na wylot, więc na pewno coś tam poczujesz. Nie jest to jakieś strasznie nieprzyjemne, no ale różnie bywa. Zależy właśnie, jaki masz wysoki próg bólu albo niski. Pamiętaj, jeżeli cokolwiek złego się dzieje, coś cię niepokoi, należy przyjść i pokazać. To jest twoje prawo, a ja uważam, że mój obowiązek jest, znaczy twój obowiązek to też jest przyjść poza prawem, tak jak moim obowiązkiem właśnie jest udzielenie każdej skutecznej pomocy. Jeżeli jest, ja to nazywam sytuacja typu siła wyższa, nie daj Boże zachorujesz, gdzieś sobie wyjedziesz, coś tu się zaczyna dziać, no to nie oznacza, że nie mamy kontaktu. Wyraźne, kolorowe, na zbliżeniu makro zdjęcia, a internet jest wszędzie, więc ten kolczyk na zdjęciu ma być taki. Obstrykać to z każdej możliwej strony, a jeśli czegoś nie widać, a ty to wyczujesz czystymi oczywiście paluszkami, dopisz to, tylko pamiętaj, że to jest w formie tak zwanych suchych faktów, a nie opisania mi apokalipsy zombie.
Mhm.
Bo jak ja zacznę to czytać, ten dramatyzm i sobie to wizualizować, to się okazuje, że z wątrobą i nerkami trzeba ci ten kolczyk wyciąć po prostu, bo tam już wszystko gnije, odpada i obcy wychodzi wręcz.
Mhm.
Także nie dramatyzujemy, nie stresujemy niepotrzebnie siebie i innych i naprawdę nie ma takiej możliwości, żebyś przysłała zdjęcia niewyraźne. Tobie nie wychodzą, czy nie wiem, słaby aparat <clears throat> w telefonie. O ile nie mieszkasz sama na pustyni, to masz pierdyliard ludzi naokoło, którzy pomogą w zrobieniu tych zdjęć. Jakieś pytania?
Nie.
Gratulation.
Lewą rękę bym prosił, żebyś włożyła pod pupę. O. O, zobacz, a może dwa zrobimy, bo ci się tak ładnie odbiło. Zobacz. Dobra, to jest tu. Głęboki wdech i wydech. I jak? Do przeżycia?
Do przeżycia.
No to wspaniale. Możesz sobie wstać, zobaczyć w lustrze, jak wygląda. Czy jest pani zadowolona? Lekko naciągamy skórę, łapiesz wtedy w dwa paluszki i widać, że ten pręcik wyszedł, a w tym momencie najgrubsza część patyczka wchodzi ci idealnie między kulkę a ciało. W ten sposób czyścisz trzy najważniejsze punkty. Wylot, pręt i całe to paskudztwo, co się będzie zbierało pod kuleczką. Po oczyszczeniu nie przesuwasz kolczyka, tylko przytrzymujemy tutaj kulkę i druga strona patyczka czysta. Tym naciągamy sobie skórę i czyścimy tak samo jak górę. Jeżeli po oczyszczeniu masz tak ładnie brzydko, że ten kolczyk, pręcik wystaje, dwa paluszki, ciach i jest schowany w ciele. W ten sposób dwa, maksymalnie 3 razy dziennie od jutra. Nie sugeruj się tym, że tutaj masz na dole nacięcie w pępku, o to, takie naturalne.
Mhm.
To ma być na środku pępka i zaraz jeszcze Ci coś, zobacz sobie w tamtym lustrze. Oj, przepraszam.
No tak.
Jest na środku ta pionowa kreska.
No.
Dobra. Jest?
Jest.
No to wspaniale. Dobra. Zimne, uwaga. Znowu zimne.
Oj, <laughs> wiem, że powiedziałam.
I jak? Nie szkodzi, nic nie szkodzi, to się wytnie. Wypika się.
Czy jest Pani zadowolona?
W sumie?
O kurde.
Nie no, jest cudowny.
It's beautiful, it's beautiful, it's beautiful, it's beautiful.
Po oczyszczeniu przytrzymujesz sobie górny kryształek, druga strona czysta patyczka. Teraz naciągamy skórę patyczkiem i czyścimy tak samo jak górę.
Mhm.
Jeżeli masz po oczyszczeniu, tak że ten pręcik dolny jest wystający, brzydko to wygląda, dwa paluszki, naciągnąć skórę i to się chowa w pępku. I już jest elegancko, same kuleczki wystające. Dostałyście jeszcze ode mnie w prezencie po gaziku. Przypominam, że to jest rozmiar. Takich gazików przez najbliższe 3 miesiące zużyjecie dosyć dużo, bo za każdym razem jak idziecie pod prysznic, przygotowujemy sobie dwa takie gaziki, a te pakowane po sztuce są lepsze, bo zużyjecie ich wtedy tyle, ile będzie po prostu trzeba. Czasem są 3 sztuki w jednym opakowaniu, powiedzmy, że wykorzystacie do mycia 2, no i jeden idzie do kosza, a szkoda marnować. Jakby nie było, to jest też jakiś tam pieniążek. Więc przygotowujemy sobie przed prysznicem dwa gaziki, jakiś pojemniczek z wodą przygotowaną letnią lub lekko ciepłą. Klasyczne szare mydło w kostce w zupełności wystarczy, jeśli nie, to mydełko dla dzieci, bo jest delikatne, naturalne i ładnie pachnie. Ewentualnie może być to mydło antybakteryjne, na przykład Protex. Ewentualnie płyn do higieny intymnej, ale czysty, aloesowy, bez żadnych innych dodatków. Sam aloesik i łagodzi, i może troszeczkę pomóc gojenie. Plus ręcznik papierowy. Najlepsze są te rolki kuchenne, grube albo kilkuwarstwowe. Dobrze chłoną, a wilgotne nie będą się nigdzie tam kleiły. Pod prysznicem myjecie się jak sobie tylko życzycie. Tutaj omijamy. Jest to nieuniknione, żeby się tam woda piana jakaś dostała, ale po prostu im mniej, tym lepiej. Jesteście już po kąpieli. Dopiero w tym momencie otwieramy pierwszy gazik. One są jałowe po to, żeby je otwierać przed samym użyciem. Woda przygotowana, z tego ma nie kapać, ale ma być dobrze nasączona, więc w ten sposób i pozbywamy się nadmiaru, i też rozprowadzamy trochę tę wodę. Na 3 paluszki zakładeczka pocieramy wilgotnym gazikiem to odpowiednie mydło i delikatnie ruchem okrężnym wytwarzacie pianę. Jak się piana zrobi, wyrzucamy, spienioną rękę czy obie płuczemy. Otwieramy drugi gazik, woda przygotowana, znowu z tego ma nie kapać i w jednym kierunku delikatnie wycieramy mydliny. Wycieracie sobie ciało ręcznikiem, jak sobie tylko życzycie. Tutaj nie, tu ręcznik papierowy na zasadzie odsączenia. Przy kontakcie brzuch w brzuch z drugą osobą trzeba też uważać, żeby brzuchem nie zahaczyć o ten kolczyk.
Na brzuchu staracie się przynajmniej świadomie nie kłaść, żeby zasnąć. Odcina się dopływ powietrza i dużo łatwiej jest zahaczyć. Tu nie ma znaczenia naprawdę, w czym się śpi. Leżąc na boku czy na plecach jest zdecydowanie mniejsze prawdopodobieństwo zaczepienia tego kolczyka. Jeżeli posiadacie jakieś zwierzątka, które mają sierść i gubią, no na najbliższe 3 miesiące niestety, ale nawet nie wchodzą do tego pomieszczenia. Więc dzisiaj odkurzyć, zmienić pościel na świeżą, jeżeli macie jakieś takie psy czy koty gubiące włosy, sierść. I w ciągu dnia z kolei też pilnować, że jeżeli to jest mały pies czy mały kot, żeby tutaj się nie położył i my nie głaszczemy, bo to grzeje jak kaloryfer, a to powinno sobie po prostu oddychać własnym swoim trybem. Czy coś ćwiczycie?
Nie.
W każdym razie najbliższe 3 miesiące oby Wam nie przyszło nic takiego do głowy, na mięśnie brzucha na pewno.
Nie, hula hop, nie?
Oho, <laughs> chyba że na szyi. No hula hop zdecydowanie nie. Niby bardziej się to kręci biodrami, tym wcięciem, tak? No ale to cały czas ruszasz tutaj, więc niekoniecznie to będzie pozytywnie wpływało na ten kolczyk. To jest banan. Kształt ma banana, a jak napinasz mięśnie, one same będą wypychały, a nie po to zrobiłaś, żeby zaraz się go pozbyć. Także no takie rzeczy typu brzuszki, przysiady, skłony, rowerki czy ćwiczenie nóg, ale wypierając w ten sposób jakieś ciężary na atlasie, też się napina mięśnie. Więc na razie to nie jest wskazane. Tak samo basen, sauna, solarium. Najbliższe 3 miechy niekoniecznie. No i to jest o tyle niewdzięczne to przekłucie, to widzę, że masz industriala. To jest mniej więcej podobny czas gojenia. W teorii to jest 6-9 miesięcy, w praktyce różnie bywa. Czasem jest dłużej, a najkrótszy możliwy czas to są 4 miesiące. Dlatego ja powtarzam zawsze, w sumie głównie dziewczynom, chociaż facetom też robię kolczyki w pępkach, że dla mnie koniec lutego to jest taki ostatni gwizdek na zrobienie kolczyka w pępku, bo najkrótszy możliwy czas wygojenia, co i tak się nie zdarza bardzo często, to są 4 miesiące, czyli marzec, kwiecień, maj, czerwiec. A im później ten kolczyk zrobiony, tym większy dyskomfort w trakcie wakacji, bo nie można tego i opalać, i moczyć poza właśnie tak zwanym szybkim prysznicem, w żadnych zbiornikach wodnych typu morza, oceany, baseny, jeziora i tak dalej. Morze, ocean, woda słona plus glony. No to średnio pomaga w gojeniu. Jeziora, woda słodka, no ale glonów jest tam tyle. Rzeki najczęściej mają skażenia typu fekalnego, bo się zwierzątka pasą i to wszystko przecież nie jest sprzątane po nich, więc z deszczem spływa. A największy syf z malarią to są baseny.
A teraz chciałbym usłyszeć, jak bardzo cierpiałyście, jaki to był straszny ból, ile wiader krwi wylaliśmy na śnieg i czy warto było.
Pot, krew i łzy.
Pot, krew i łzy. Krótko i treściwie, słucham dalej.
Dramat.
Dramat, tak?
Polecam.
O! Bardzo dziękuję. Wam też oczywiście za krew i pot i dramat. Nie, no ale czy spodziewałyście się czegoś takiego, czy że gorzej, czy że może jednak mniej?
Chyba gorzej.
Nie no, że będzie gorzej, no.
Zdecydowanie, że będzie gorzej.
Te ręce leczą.
Ręce, które leczą.
Tak jest. Dzięki Wam i do zobaczenia w następnym odcinku.